Dziś wykonuję operację SRS. To już 20. operacja w tym roku, a mamy dopiero połowę roku. Pytania, często zadawane są pytania, na czym polega ta operacja? Ta operacja polega głównie na rekonstrukcji narządów płciowych żeńskich z tkanek narządów płciowych męskich. Wytwarzamy wargi sromowe większe, mniejsze, łechtaczkę, ujście cewki moczowej oraz odpowiednich warunków pochwę. Przyjrzyjcie się, zaraz będę na sali operacyjnej, tylko muszę umyć rączki. Widzicie, wyglądam trochę jak górnik, po to, żeby lepiej wszystko widzieć, dlatego że operujemy w bardzo, bardzo ukrwionych tkankach i dobra widoczność oraz oświetlenie pomagają wykonać precyzyjnie. Za chwilę zacznę operację. Pacjentka jest znieczulona ogólnie, ale dodatkowo właśnie znieczulujemy też miejscowo tkanki, tak aby było jak najmniejsze doznanie bólu w trakcie operacji i po operacji.